Kręt archiwista.
Zawsze nosi pelerynę.
Ma czterdzieści lat.
Zawsze nosi krótkie spodenki.
Zawsze ma niebieski strój.
Zawsze ma długą brodę na cały świat.
Zawsze ma przy sobie C cztery. Ładunek wybuchowy C cztery.
Jest czarnoskóry.
Krótki rękawek, koszulka z Minecraft.
Ma bardzo małe oczy o czerwonym kolorze.
Ma wielki nohal.
Nosi sandały. Ma wąsy o niewiadomym kolorze.
Ma zielone zęby.
Ma uszy na, duże na cały kraj.
pięćdziesiąt lat temu w Warszawie mieszkał Crane, który pracował w archiwum NInA. W wolnych chwilach chodził po górach. Któregoś dnia przyszedł do pracy. To był wieczór. Zobaczył złodzieja, który zabiera cenne taśmy. Na taśmach był film unikatowy, jedyny egzemplarz, film dokumentalny Jak stworzyć zombie. Złodziej chciał wyprodukować zombie, żeby zniszczyć świat. Crane usłyszał złodzieja dzięki swoim wielkim uszom. Crane wysadził ścianę swoim C cztery i zaczął gonić złodzieja. Złodziej uciekał, a Crane robi lasso ze swojej brody i go łapie. Przeżył i uciekł. Kiedy w domu otworzył film, film się zaczął, e, zapalił, bo taśmy nie lubią wysokich temperatur i z filmu został jed-, jeden kawałek. Cho- I te, przez ten kawałek stworzył zombiaków, ponieważ to był tylko kawałek, zombiaki powoli znika- znikały. Crane rzucił swoją płonącą brodę w złodzieja i złodziej zniknął. Koniec!
Jaś.
Mateusz.
Laura.
Hubert.
Dominika. Karolinka.
Kubuś. Kamiluś.
Oliwka. Róża.
Róża. Piotrek.
Tubu.
Mikuś.
Pianuś.